Siema widzowie, z tej strony tylko Fornaitowiec i dzisiaj gramy reaktywację i jesteśmy w top 4, w top 3 w sumie, bo jesteśmy w trójce.
Ale ktoś chce.
I gramy z prosami. Witajcie, Hot Dog Gracz
Hello, hello.
Elo.
i GigaChat.
My name is Hot Dog.
Kurde.
Dokładnie. On się, każdy się z nas spodziewa.
Tutaj jest typo. Chciałbym podkreślić.
Złą? Nie, Steve.
Ja pierdzie.
No nie no.
Ech, nie, Steve nie gram.
Tutaj typ będzie.
Zwą mnie Steve. To nieźle. No i kolaps.
No nieźle, nieźle. No fajnie się bawisz, Mati.
Please help me.
Dostał heada! Dostał heada!
Nice, nice, nice. Tylko że ja mam dosłownie ludzi, którzy się boksują koło mnie.
No, oryginał sola też.
Ja muszę wybambiać. Ja wybambiam.
Ale dostał heada.
Dobra. Mati, Mati.
Lecę.
Więcej nie mogę.
No to czekaj, kurde.
Bo muszę się...
Dobra. Ja piję. Ej, ktoś to widział?
Co tu się dzieje, chłopie? Czemu ja cię odbijam od...
Dostał, leży.
Chłopie, co ty jesteś jakąś lampą?
Mamuta.
Ty masz mamuta?
Góra!
No mam mamuta i kurde nawet...
Rura! O, nice, <laughs> dostał heada.
Dostał heada! Lewy, jeden.
Ja nawet nie celowałem, a tylko dostał heada.
Oryginal. Gdzie jesteś?
Tutaj. Tutaj, tutaj.
Dobra, to ci daję. Tam się wychyla kolejny 91.
Dobra, dobra. Typy się boją.
Mamy trochę gorszą pozycję niż oni.
Podmieniam.
Będzie im łatwiej nas.
Dobra, ale mamy ten.
Mamy aima. Oni nie mają.
Ładnie.
Kurde, prawie.
Dobra, widzowie, lecimy z nimi.
Dobra.
Tak to się robi? Wychylają.
Robię tak, robię tak, robię dojazd tutaj. No nie, wejdź mi tutaj.
Tylko wygrać.
No nie, nie.
Ja nie mam HP, ja muszę na snajpy.
Podmieniam.
Snajpy.
Idę do ciebie już.
Tam.
Dobra, idę do oryginala.
Trzeba niszczyć. Trzeba niszczyć. Tu. O kurde.
Dobra.
A wy jesteście na dole?
Wjechałem tam, zobaczyłem itemy i masz.
Tak.
No.
Aha.
Mati tam wjechał do góry. Się bić z nimi.
Dobra, ile jest?
Cześć.
Top 3, top 3.
A jak ktoś ma coś do
Kurczę.
Jak top 3?
leczenia?
Aha, bo... Nie.
A, kroki, kroki.
Top 5. Top 5 jakby, bo gramy... A nie!
No kurwa.
Aha, bo my gramy trójki.
Kto tak robi?
A? Ej, zabudujcie się cało!
No.
No ale oni będą spamić, bo oni są bambikami.
No i giniemy. Panie. Przeżyłem?
Ja też. Żyję.
Dawaj, dawaj. Brawo!
Dobra.
Aj! Jajaj.
Nie.
Nie widać mnie, nie widać mnie.
Nie, my te... Kurde!
Aj! Dobra, widzowie.
To ale po 10 to waliło.
Dalej czy nie?
Nara, widzowie.
Gotowość?